Decyzję o opracowaniu W201 podjęto w styczniu 1974 roku. Od samego początku szef działu rozwoju przyszłościowego, dr Hans Scherenberg, postawił swoim podwładnym bardzo wysoką poprzeczkę. Trzeba było zbudować prawdziwego Mercedesa w klasie, w której marka nie miała jeszcze modeli. Oczywiste było, że przy takich założeniach rozwój kompaktowego Mercedesa musiał być kosztowny, a w rzeczywistości okazał się jeszcze droższy. Mówiąc o unikalnych cechach 190, w pierwszej kolejności wspomina się poziom bezpieczeństwa biernego, w którym W201 nie ustępował na przykład flagowemu W126. Jednak najpierw dziennikarzy, a potem klientów jeszcze bardziej zachwycało specjalnie stworzone dla tego modelu tylne wielowahaczowe zawieszenie z samopoziomującymi się amortyzatorami, prawdziwa technologia supersamochodów w kompaktowym sedanie. Pod maską podstawowych wersji benzynowych znajdował się jednak gaźnikowy czterocylindrowy M102. Oczywiste jest, że inżynierowie od początku zakładali bardzo dużą trwałość i potencjał modernizacji. Te silniki bez problemu przejeżdżają 500 km.